Dobra, powrót na truck stop. No, moje miejsce już jest wolne, ale teraz to wiecie co? Ja się mogę ugryźć w tyłek, bo kurwa już teraz nie będę wracał. Znaczy nie będę wracał, już nie będę kombinował, bo idę spać. Idę coś zjeść, idę spać, nie? Kurde. A cały dzień siedziałem, cały dzień siedziałem. Takie miejsce byłoby dla mnie najlepsze. Gostek wypierniczył. A na noc to ja już to walę, no na noc to już to... Na noc to już to walę, kurde, nie? Idę, kurde, zeżreć, spać. Patrzcie, kurde, ty, ale patrzcie. Jaki wypas, kurde. <laughs> Wracam z dwoma torbami żarcia. Nie, no to na kilka dni mi starczy, nie? Bo ta moja, ta moja dieta się już kończy. Tam jeszcze mam puszki, nie puszki, ale mówię, dzisiaj jest ten. Dzisiaj chcę zeżreć jak człowiek. Jutro rano jeszcze też będę miał żarcie. No i w tygodniu te dwa burrita wpieprzę, nie? Ale patrzcie, to wygląda jakbym, kurwa, nie wiem, miał milion litrów, kurwa, żarcia, nie? Litrów żarcia, ta, ta, spoko jest, kurwa, litry żarcia. Dobra, odpierdol, wypierdalam stąd. Czołem ziemo. <laughs> Czołem się Mandero. To był ten Brazil Indiana Petro Stopping Center. Moja recenzja, pozdro. No znowu rano, kurde, znowu. Cholera, nienawidzę wstawać rano. Po raz tysięczny to wam mówię. Nienawidzę rano wstawać, kurwa, no ale dobra. Jest okej, no. Przeżyję tą męczarnię, kurde, bo <laughs> pewien wyskoczył mi tutaj ten. Pewna wiadomość mi wyskoczyła, bardzo już taka popularna na tych moich głupich filmach. Regeneration mi się zaczął robić podczas trasy. Znaczy podczas trasy, ja tutaj miałem dwadzieścia kilometrów od z tej Brazil, Indiana. Ostrość! Mam powoli dość tego szrajsunga, kurde. Tak! Zaczął mi się robić regeneration podczas jazdy na dzień dobry. Więc mówię, aha, no zaczyna się pięknie dzień. I widzę, że przestał się robić i wyszedł mi tutaj ten znaczek, że trzeba go manualnie zrobić, więc widzę, że chyba coś zaczyna się pieprzyć w tym traku, bo już drugi raz mi takie coś wyskakuje. Czyli tak jakby już podczas jazdy ten cholerny regeneration nie zawsze chciało się robić samo. Zobaczymy, kurde, zaraz tutaj dojeżdżam do klienta. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co, kurde, czy będę mógł manualnie to zrobić, czy to jest jakiś kurna tutaj sensor znowu siadł i coś nie czyta, kurde, i złe informacje podaje. Zobaczymy. Zobaczymy! Poniedziałek!
Zdzichu kura powrócił, kurde! To jestem w tym ter out. Swojego tereny, kurwa. Jak na chama, kurwa, no. Pizdu. BAM! Kurwa. dwanaście dziesięć. <clears throat> Cholera jasna. dwanaście dziesięć na curb line. O co im chodziło? To chyba te... Te z boku, kurwa, te, te, te. Ten, kurwa, jak to wytłumaczyć? Dobra, kij z tym przejechałem. Widziałem, że trak jedzie. No ale kurwa, takich niespodzianek to ja nie lubię. Na tym łuku, kurde, co był z metalu taki, kurde, nie? To tam może dwanaście dziesięć chyba. O to im chodziło, curb line. Dobra, nieważne. Dojeżdżam tego klienta pierwszy raz, to jeszcze nigdy nie byłem. Zobaczymy, co tu się dzieje. No patrzcie, dzisiaj mam... Wiozę śmieci dla Zdzicha Kury. Trzeba pas zdjąć, kurde. Kurwa, ten pas zawsze się zacina. Ach, cholero ty jasna. Zdzichu kura znowu. Zdzichu kura. Dobra. Śmieci dla Zdzicha Kury. Let's go, motherfucker. Śmieci dla Zdzicha Kury. Bierzemy ten, jak to się nazywa? Ten agregat, kurwa, bo nie wiem, jak to po polsku jest. Bolt fucking cutter. I let's go. Ostrość do cholery. Zdzichu! Chamie ty. Zamknij się. Czemu ostrość mi, kurwa, źle działa? Fucking Zdzichu. Let's go. Zamknij się. Będziecie świadkami, jak odpalam traka, czy mi się włączy znowu sensor regeneracji filtra cząstek stałych. Dawaj.
Ale jaja. Kurwa. Czyli jest ból dupy, no. Czyli coś tu kurwa nie gra, dobra. Kurwa, sensory. Fucking shit. Dobra. Dobra, dobra, dobra! Będę robił regenerację, kurde, manualną. Dobrze, jestem u klienta. To nie będzie bólu dupy, bo u klienta i tak będę czekał, ale w trasie bym się wkurwił, no. czterdzieści minut, kurwa, mojego czasu. Którego mi nikt, kurwa, nie odda! I który za nikt... I który nikt mi za to nie zapłaci. Wypierdalać! Dobra, kurde, no. Zamiast wyłączyć ciężarówkę, to ja będę robił regenerację. Kurwa, milion litrów, no. Ale takie wymogi są, więc tak trzeba. Bo jak nie, to mi wyłączy, kurde, silnik i naprawa będzie kosztowała, kurwa, dwa tysiące dolarów. <laughs> Kurwa. Niezły patent na kasę, kurwa, no. Dobra, after treatment. Requ- request. Skurwysyństwo. Czyli jednak w trasie nie, nie przyjęło się ten zas... Znaczy w trasie, podczas jazdy nie przyjął się ten regeneration zasrany. Czyżby nowe problemy zaczynały się z ciężarówką, że teraz w tra- podczas jazdy, jak powinno się manualnie samo... Znaczy, kurwa, co ja pieprzę. Podczas jazdy samo się powinno robić, a ja teraz będę musiał stawać manualnie robić. Ja dziękuję, nie no to są parodia, nie? A wczoraj na parkingu dwa razy odpalałem ciężarówkę, dwa razy samo się włączało, samo się robiło, co ja wczoraj miałem ciężarówkę. Wczoraj miałem ciężarówkę może włączoną. Znaczy ja chciałem łączyć pół godziny raz, pół godziny drugi raz, tam czterdzieści pięć minut. Podładować akumulatory, nie? Dwa razy regeneration było, <laughs> ja wczoraj przez półtora godziny spaliłem sześćset osiemdziesiąt trzy litry. I teraz widzę, kurde, rano zaczęło się robić. Wyszedł mi sensor, że nie robi się jednak, że musiał zaparkować się, no i tak jest, no kurde. Coś tu nie gra. Coś tu nie gra, zaczyna się, to się zaczyna. Ja nie wiem, czy to kurwa, ja pierdolę. Czy te moje filmiki takie mi dają powód na wkurwianie, czy nie? No to, to jest parodia, no czy... Ja nie wiem, czy ktoś inny ma takie jaja, no. Bez przesady, no, kurwa. Fuck.
Ech, kurwa, no, zacząłem robić tę regenerację przez dosłownie dwie minuty. Okazało się jednak, że muszę jechać się najpierw zważyć, bo mam jakieś śmieci. Kurwa mać. Organizacja. No nie wiem, ledwo co zrozumiałem, co ona mi mówiła na radiu, tu miałem się zważyć, zawołać. Ja nie wiem. Zobaczymy, no nie wiem, gdzieś tu na lewo mam skręcić. Potem w prawo, ostatnie drzwi na lewo. Nie. Kurde, dobra, dostałem jakąś mapkę. Kurwa, to słońce mnie rozpierdala. Kilka ulic dalej mam pojechać. Jestem tu, to, to, no, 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 no dobra. Kurde, musiałem drzwi zamknąć. Musiałem zamknąć drzwi, znowu pas założyć, bo to na ulicy, kurde, jak mi się, kurde, jak mi się to wypieprzy. Ty, ten telefon zaczął mnie podkurwiać. Ostrość, chamie, ty! Ostrość, bo zapierdolę! Ostrość! Chamie, ty, kurwa, zdzichu, kura! Słońce. A, wreszcie się wycofałem w tym nowym miejscu i od nowa. Zaczynamy od nowa. Kurwa mać. Chamie ty, kurwa ty. Parodia. Pal, pal. Pokażę wam typową Amerykę. Patrzcie na ten znak tutaj. Czekajcie, się zaparkuję. Patrzcie na ten znak. Okej. Okay. Rozumiem, że to jest jakiś prywatny teren, czy tam garaż, co to jest. No tak, kierowca się zaparkuje. No i blokuje im to wejście, nie? No tutaj. Nie, no, no, słuchajcie, no rozumiem to, można to zrozumieć, nie? Ale co? To jest typowa, kurwa, Ameryka, policyjny, kurwa, kraj. Policją straszyć. Tak. Kierowcy nie, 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 nie zabronione parkowanie się kierowcom tutaj w tym miejscu. Police will respond, czyli policja przyjedzie. No kurwa. To jest Ameryka. Nikt ci nie powie, nie. Zadzwonią po kurwa po gliny, nie? Nie, po, nie powie ci, nie przyjdzie ci gostek, kurwa. Nie możesz się parkować, nie? Podjedź dalej, czy cofnij się. Nie, cham zadzwoni po policję, skurwysyny, kurwa. Ja już tak raz miałem. Spałem Nie wiem, czy tą historię mówiłem, spałem, kurde. Na ulicy nie można było spać, więc się... No, firma była, podjechałem koło firmy, żeby tylko pospać, nie? Rano mnie budzi policja, kurwa, nie? Ja mówię, ty, o, to, o, o co chodzi? A gostek zadzwonił, że jest, jesteś na tym, na, na, na parkingu poli-, tfu, policji, na parkingu, a tu nie ma, nie masz prawa tutaj być, bo to jest jego, bo to jest fabryka, nie? To nie jest, ty, ty nie masz tutaj, nie masz tutaj do żadnego załadunku, ani nic. I ten, i zadzwonił po policję i ta kurwa szmata stała, ja wtedy dopiero pierwszy rok jeździłem, nie? Ta kurwa szmata stała, jeszcze się kłócił, żem dostał mandat, nie? Policjanci się bardzo ładnie zachowali, machnęli ręką, powie-, powiedzieli jedź, nie? Jedź, jedź, nie? Ja już tam nigdy nie wróciłem do tej firmy, ale skurwysyna twarz zapamiętałem, bo kurwa tego gnoja jeszcze kiedyś, ja tam już nie, nie pracuję w tej firmie, nie? Ale jakbym wrócił, no teraz to już dziesięć lat temu, to było dziewięć lat. No, może bym go nie skojarzył, nie? Ale skurwysynowi bym napluł w twarz, skur... Kurwa, ja by też zadzwoniłby po policję, poszedł do więzienia, kurwa. Bo to są Stany do kurwy. Wracam tutaj znowu się ważyć po raz trzeci, kurwa, ta firma też ma ból dupy. Słuchajcie, zobaczycie, powiedzcie mi, czy, czy zrozumiecie tą kobietę. Na radio, trudno zrozumieć, kurwa, trzeba tutaj na radiu wołać, nie? Się ważyć.
Okay, Captain, I got you. Thank you.
Okay, so you got it, huh? Okay, thank you very much. Okej, no tym razem wyraźnie powiedziała, ty, no powiedziała, że mogę jechać, tak? Nie, bo wcześniej <laughs> byłem, zjechałem na wagę, zdawało mi się, że ona powiedziała, okej, okay, you're good to go. Idę do biura, ona mówi, że to nie była ona, nie? No ale tym razem, no nie wiem, no, chyba ona. To ja czeski film, kurwa, weźcie. Fucking czeski film, nie?